Witam w kolejnym filmie z gry Vintage Story. To już chyba dziewiąty odcinek, jeżeli dobrze pamiętam. I w dzisiejszym filmie mm, troszkę będzie inaczej niż zapowiadałem. W poprzednim filmie zapowiadałem, że będzie farma, a dopiero w kolejnym wyprawa do tajemniczego miejsca na mapie. E, stwierdziłem, że zamienię kolejność. A, a właśnie, domek nabiera kształtów, no brakuje jeszcze okien, ale już w środku wygląda niczego sobie. Jeszcze sufit taki troszkę nie bardzo, ale, ale już jest całkiem nieźle. Po kolei, no mini kopalnia. Stwierdziłem, że zamknę ją, bo nie wiem, czy tu przypadkiem się nie zaczną spawnować te stworki nocne, czyli chyba driftery to się nazywa, drifter. No, jest miejsce na magazynowanie, jest miejsce kącik kowala. Tu już wygląda to troszeczkę lepiej. No i zrobiłem sobie też mini spiżarnię. E, Zacząłem zbierać nasionka, na przykład te będą tutaj przez ponad cztery lata świeże w misce. To coś, nie, tak, półtora roku praktycznie będzie zapieczętowana, uszczelniona um, słoiczek jeden dobry, natomiast po dwa trzy miesiące warzywa, owoce, y, owoców nie ma, ale warzywa i grzyby, więc całkiem nieźle. E, Co jeszcze? Aha, no może tak, to mogę odłożyć. E, Kamień. O tak. Stwierdziłem, że zrobię sobie, może tak, skoro mam iść na wyprawę, to stwierdziłem, że zrobię sobie um, lepszą zbroję, znaczy w ogóle zbroję, chociaż nie jeszcze um, tą miedzianą, bo to za dużo, za długo by trwało, chociaż przypuszczam, że miedzi nawet bym miał. Nawet znalazłem dwie, dwa bogate złoża. Tu jest zupełnie nieruszone. E, I to i chyba to. Jedno z tych dwóch, a może nawet oba są w ogóle nieruszone jeszcze. Gdzie jest to tajemnicze miejsce? Tutaj. Także to będzie wyprawa, a dlatego jeszcze tam chcę iść, bo stwierdziłem, że może przy okazji znajdę na przykład jakieś e, ziarenka nowe, żeby pole uprawne, które już będzie na pewno w następnym odcinku, było jeszcze lepsze. E, jakie w ogóle mamy tutaj nasiona? E, no właśnie, sprawdziłem, nauczyłem się nowych słów, których nie znałem. Rye to jest żyto, e, natomiast spelt to jest e, orkisz, co ciekawe, a flax to jest len. Coś tu jeszcze ciekawego. A, właśnie, no będą mi potrzebne, będzie mi potrzebne drewno, armor, lamellar. Okej, dużo drewna. I skóry duże albo No dobrze, zacznijmy od głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piętnaście drewna, skóra i... Um, które by tu zużyć? A może dębowe? Nie, nie tak. Tak. Zobaczymy, na ile to wystarczy. I jeszcze potrzebna mi jest skóra. Skóra będzie tutaj. A której mam tu dużo? Small, large, large. Weźmy medium. Żeby było chyba tak, tak. I raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O. No i mam drewnianą czapeczkę. Ok. E, co dalej? Co dalej? Um, ubranko z drewna. Trzy, trzy i po dwa. Ok. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Oj, za dużo. No to nic. Trzy. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I mam piękny drewniany szlafroczek. Ehm, przypuszczam, że tego będzie trzeba trochę więcej naciąć. A można nawet na maksa. E, to żółte coś, właśnie nie powiedziałem o tym, to jest żywica. To można czasem znaleźć na e, sosnach. Po prostu no, widać po prostu taką brązowo-żółtą plamę. Podchodzimy do tego i prawym przyciskiem się zbiera. Może akurat na wyprawie będzie. Troszkę trzeba po lasach pochodzić. Nie jest bardzo trudne do znalezienia. Przy okazji można grzybów nazbierać. I portki, drew... <laughs> drewniane portki. Drewniane kalesony. Eee, drewniane kalesony. Skóra, skóra, dwa takie. Dobra. Jeszcze są jakieś? Chyba nie. Tin bronze, bismuth bronze, lamellar blackbone. Naprawdę nie ma innych jakichś ciekawszych? Hmm, no nic. Eee, jeszcze raz. Jak to było? W środku żywica, po bokach skóry. Raz, dwa, jedna jest zapasowa. Tak i i tak. Ok. To można wrzucić z powrotem. I żywicę można wrzucić tu.
O. Dobra, co ja powinienem... A, no właściwie powinienem to ubrać. Hmm, czyli tak, czapeczka, szlafrok. <laughs> Jaki dziadek normalnie borowy. Um, Okej. Obsydian ze sobą chyba nawet wezmę. Nie wiem, co z tymi dzidami zrobić niepotrzebnymi. Właśnie przygotowałem sobie dzidy. Wezmę sobie lepszą wersję, skoro idę na wyprawę. To wezmę porządny ekwipunek. Kill off. No raczej kopał dużo nie będę, ale ja może wezmę sobie świeży. Ten jest chyba cały, ok. I łopata, łopata się może przydać. Pozostałe rzeczy, no siekierki, to najwyżej można wywalić, nóż się pewnie nie zużyje. To mam, jeszcze wypadałoby coś zjeść i chyba można wyruszać. O, nawet inaczej się chodzi. A, bo właśnie, to jest tak, że im cięższe na sobie rzeczy mam, tym tak naprawdę wolniej chodzę. Jestem... Wolniej się leczę, będę bardziej głodny. Hmm. Może wezmę ze sobą tę miseczkę z jedzeniem. E, no, ale przynajmniej jestem bardziej chroniony. No, aż taki, aż tak źle nie jest w moim drewnianym szlafroku. Patyki niepotrzebnie wziąłem. A, dobra. I idziemy w, mniej więcej w tamtym kierunku. Tak. Może nawet tą stroną. Chyba tak. Takich ruin jest więcej. Nie wiem, czy można jakoś łatwo rozpoznać. No te ewidentnie są chyba ruiny. Pierwszy raz coś takiego dużego widzę. Bo oczywiście te obozowiska handlarzy są dość charakterystyczne. No tu jest na przykład na mapie, e, tu jest takie większe, ale chyba handlarz był tylko jeden. Gdzieś jeszcze, o, tu na pewno jest handlarz, więc to jest rzecz dość rozpoznawalna. Gdzieś jeszcze chyba nawet widziałem, wydaje mi się, że gdzieś, o, tu jest handlarz, może nawet do niego dojdę, zobaczę, czy ma coś innego i przy okazji, co to może być, sprawdzę. Natomiast ruiny, nie wiem. No tu na pewno coś jest ewidentnie, pewnie to też, ale w innych miejscach trudno mi określić. Tu być może, albo tu mogłem coś wykopać po prostu. I tak to wygląda. No nic, nie ma co gadać, tylko trzeba iść. Ten strój powinien mieć niezłą wyporność, w końcu jest z drewna. Kamizelka ratunkowa, drewniana.
Co jeszcze tu się może zdarzyć? No właśnie, chyba mówiłem kiedyś w którymś filmie, już nawet nie wiem którym, być może na samym początku, że są tu jakieś anomalie. Co jakiś czas się one pojawiają i to kółeczko zębate na dole, ono pokazuje stan mojej poczytalności. Jak kręci się w lewo, to źle, jak w prawo, to dobrze. I te jakieś takie zakłócenia temporalne, czy, czy coś w tym stylu. Kontrola, gdzie ja jestem. Yy... No okej. Czyli w tę stronę. Te zakłócenia temporalne pojawiają się co ileś tam dni. No i coś tam się dzieje. No, pojawiają się te stworki. Te, co nocą wyłażą, to są takie zwykłe, powierzchniowe. Natomiast są jeszcze, jest jeszcze wersja, jakby to powiedzieć, głębinowa. Nie wiem, jak one tam do końca wyglądają, ale no, na pewno gorsze są. Pewnie ma, zadają większe obrażenia, mają większą wytrzymałość i tak dalej, i tak dalej. No, czyli standard. Tak jak mówię, nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie, czy ta gra tego potrzebuje. No ale cóż, no ja twórcą nie jestem. Może daje to jakiegoś tam smaczku. Chociaż wydaje mi się, że gdyby to były jakieś, bo ja wiem, nie wiem, gobliny czy coś w tym stylu, co żyje sobie tam pod ziemią i czasem wyłazi nam szkodzić, to chyba byłoby takie dość e, ciekawsze. No ale taką wizję miał autor, więc e, no cóż, tak już będzie. Dobrze, znalazłem te jagody, to przynajmniej mam... A dobra, ale nie chcę ich wszystkich jeść. Przynajmniej mam coś do przegryzienia po drodze. Czy coś już widać ciekawego? Pewnie w którymś momencie będę musiał jakieś wielkie polowanie rozpocząć, żeby sobie zrobić zapasy. W ogóle nie zauważyłem, że tutaj jest też data dzienna i jest miesiąc, czerwi, nie czerwiec, tylko lipiec. Więc teoretycznie tu co, może zacząć się zima. Nic nie widać za tą górą, na tej górze? Czy to ściema w ogóle? W każdym razie może zacząć się zima. Obsydian. A wezmę. I wtedy na, na pewno nie można sadzić roślinek, bo one mają tam jakąś swoją wytrzymałość od temperatury od do. Dlatego przypuszczam, że stąd taka Wielka wytrzymałość, na przykład, że coś tam może przez rok wytrzymać, przez kilkadziesiąt dni. Nie wiem, czy tyle będę grał tak naprawdę. Mm, ołów, nie wiem po co mi ołów w tym momencie. Mam sporo go znalazłem. Chyba nawet nie wyczerpałem złoża, które gdzieś tam znalazłem, a nie mam pojęcia, do czego on. Zajrzę tak trochę. Ciemna dziura, nie, nie wchodzę. Będę musiał zacząć jednak wchodzić w te dziury w końcu. Pewnie jakiś odcinek o eksploracji jakiejś jaskini zrobić trzeba będzie. No bo kolejny etap to jest brąz. Żeby zrobić brąz, to potrzebna jest na przykład cyna. To ta sama dziura. Na przykład żelaza nie jestem w stanie wydobyć w tej chwili. Kwarcu nie jestem w stanie wydobyć w tej chwili. No i co? No nie, no bez żartów. Nadal tego nie widzę? A, jest, dobra, są ruiny, ale chyba mm, tylko, tylko tak wyglądały ładnie. Chyba nic specjalnego tu nie będzie. No ale może się mylę. Tak czy inaczej to największe ruiny, jakie do tej pory widziałem. Gdzieś tu powinna być... Yy, o, naprawdę duże. Gdzieś tu powinny być yy, miski może, a może nawet jakieś tajne pomieszczenie. Co to było? Coś chrumknęło na mnie? A jeszcze popatrzmy, czy na mapie się odsłoniło coś nowego. Niespecjalnie. A nie, <laughs> to nie chrumka na mnie, tylko chrzęści mój e, drewniany szlafrok. Hmm. No ale trochę jestem zawiedziony. Naprawdę nic tu nie ma? Takie ładne, duże ruiny i co? Tak nawet ani, ani, ani beczki, ani nic. Hmm. Szkoda. Nie wiem, pokopać dziurę. Nie wygląda, żeby coś tu było. Hmm. No, pech. Kurczę, w takim miejscu, gdzie tylko było, no dosłownie, nie wiem, parę kamieni na krzyż położonych jeden za drugim, znalazłem więcej niż tu. Wziąłem łopatę, wziąłem łopatę tą, no to już ją wykorzystajmy. O! A nie, myślałem, że coś z tego będzie. Może pod tą ziemią? Jakąś z kośćmi dziwną, ale chyba nie.
Hmm. E, Okej, okay, fajnie by było stąd wyjść. O, mógłbym zrobić jak <laughs> ludzie w dawnych czasach, jak jakieś ruiny gdzieś znaleźli, po prostu rozkradali je na budulec. Stąd sporo zabytków no nie przetrwało na przykład do naszych czasów. Powiedzmy jakieś tam rzymskie pozostałości, bo ludzie sobie zabrali to, co mogli i wybudowali coś z kamienia pozostawionego na przykład no, przez Rzymian chociażby we Francji, czy w dzisiejszej Francji, czy Wielkiej Brytanii. No nie wiem, no nic tu nie ma, nie bardzo widzę, gdzie kopać. Może tu jeszcze, no ale Kamlot, nic ciekawego. No fajnie, że coś takiego jest, ale czuję naprawdę niedosyt, czuję się zawiedziony. Dobra, nie będę tu kopał bez sensu. Może coś przegapiam, ale pff, nie wiem, nie mam pomysłu. Hmm. Tu jest skała. Mógłbym się, można się w archeologa pobawić, odkopać całe i zobaczyć, jak to wygląda. Ale aż takiej ochoty na to nie mam. No dobra, może jeszcze tu. Nie ma nic. Dobra, idę stąd. Jestem zły. Złe miejsce, oszukane. Um, ale czy tam nie będzie właśnie... A, jeszcze tu są jakieś małe ruiny. Coś, co wygląda jak pozostałość jakiegoś, bo ja wiem, akweduktu, mostu, śłuki. Może coś tu będzie przynajmniej. Albo i nic. No ale to wygląda też ciekawie. No czegoś takiego też nie widziałem jeszcze. No, spróbujmy, może coś tu jest. O, kogut. Gdzieś pieje. No ale widzę, że tu też bieda. No to jednak będzie marna wyprawa. No nic, no.
Hmm. Ech. No przynajmniej wygląda ciekawie. No na mapie coś się pojawiło jeszcze. O, tu coś jest. No dobra, jaka to jest pora? szesnasta, zaraz będzie ciemno w tej grze. I będę po ciemku leciał do domu, to nie za dobrze, ale okej. U, tu są aż trzy. No dobrze. Zaryzykuję. Całe szczęście te driftery nie są specjalnie szybkie, więc nawet jeżeli miałbym w nocy biegać... Co to jest? Trawa? To jest śnieg? Dziwne. Nawet jak miałbym po nocy biegać, to myślę, że jestem w stanie je przegonić. Gorsze by były wilki, na które mógłbym się napatoczyć gdzieś w krzaczorach. Tam jakieś góry. Uuu. No i też nie fajnie by było wpaść w dziurę jakąś. Coś harczy. Być może pode mną jest jaskinia i te stworki tam mogą się pojawiać. Okej. No, jeszcze barany, żeby mnie nie zaatakowały. Nie mam ochoty z nimi walczyć. E, są jakieś malutkie ruiny. O, tu już widzę, że tu już coś jest. No. Co to jest? E, ruda. Jakaś ruda w środku jest. Ciekawe, co znajdę. Uwaga, uwaga. Znalazłem kwarc i kasiteryt. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. E, ale widzę, że dobrze by było zjeść moją zupkę. Coś tu jest pod spodem? Chyba nie. Hmm. Okej, a tu coś będzie? O, też jest. O, też ruda. No dobra. Ciach z łopaty. Co tu było? Mm, też ten jakiś kasyteryt. A, to będzie, to będzie właśnie cyna. To będzie cyna. To dobrze. Będę, o, będę mógł brąz zrobić. Świetnie. Coś jeszcze tu gdzieś pod ziemią? Chyba nie. Co to jest? Uuu, dobra, nie będę kopał, ale sobie to zaznaczę. Znaczy w sumie nawet nie muszę, bo to dobrze widać na mapie.
Ale może pomarańczowe? Jest kolor taki, jest. A dobra, to mniejsza z tym, jaki, jaki tam symbol będzie. Dziura w ziemi. Czy w tym miejscu coś jest ciekawego? Nie widzę na razie. To jest jeszcze w ogóle jakiś sposób, ale dość skomplikowany na poszukiwanie złóż w ziemi. Prospecting. Tu też ore. Eee, tym razem miedź i... U, czarny węgiel. Czy nie wiem, no bo węgiel brązowy, brunatny, który to jest ten właściwy? No dobra, w tej grze czarny jest na pewno lepszy. O, no nie mogę za dużo sobie tu pozwolić, zresztą tu się jakieś lasy zaczynają. E, spróbowałbym może jeszcze dojść tu, e, jeśli mi się uda, czyli gdzieś w tamtym kierunku. Czy biegnąc mogę zjeść? Chyba myślę, że jeszcze dojdę do tego handlarza i to będzie na tyle. No chyba, że... O, wilk. Wziąłem miecz, nie wziąłem miecza. Oczywiście, że... A. No mam włócznie, no chociaż tyle, ale wolałbym mieć miecz. Nie mam chęci się z nimi teraz naparzać. Tak się przygotowałem. Trzy włócznie tamte zwykłe, obsydianowe starczały, żeby wilka się pozbyć. No więc te na pewno też by wystarczyły. Ale nie chcę marnować zasobów. Słońce zachodzi. Gdzie ja jestem? Chcę dojść tu. Dobrze. Tu gdzieś powinien być torf. Czyli tak, to jest torf. Natomiast, aha, to to będzie glina, tak? To co się zastanawiałem, co to może być? Tak, to jest glina. Więcej torfu. Okej, czyli to też fajne miejsce. Jakbym potrzebował. To jakiś kamień inny? Co to jest? Bazalt. No to czarny zwykły. O, <laughs> jest. Jest i handlarz. O, kółko się kręci nie w tą stronę, co trzeba. To niedobrze. Dzień dobry panu. O, pan ma jakąś inną czapkę niż tamten. U, dobra, dobra, spoko, spoko. Co ty tu masz?
Latarnia. Łóżko. Obrazek. Hmm. Jakieś dziwne rzeczy ty chcesz w zamian. Dywan. Ciekawe, jak się dywan robi. O. Muszę sprawdzić. A to co to jest? Szalik i dywan. Czy to, czy to on kupuje? To, może, to mógłbym mu sprzedać, a to on sprzedaje. No okej, jedyne fajne rzeczy. Uuu, półka na książki. To jest fajne. No te pozostałe rzeczy na razie jeszcze nie mogę robić. Zwłaszcza latarni. Do nich jest, no tak, cześć. Do nich jest potrzebny wosk. A żeby mieć wosk, muszę mieć pszczoły. Żeby mieć pszczoły, muszę je znaleźć i złapać. Czego jeszcze mi się nie udało zrobić? Jeszcze nie widziałem nigdzie pszczół. Może złapanie to jest rzecz drugorzędna. Pierwsza sprawa to by było je znaleźć. Kwarc jest wszędzie praktycznie. Blisko mojego domku nawet jest cała masa kwarcu, więc to nie byłoby problemem. Mam odrobinę, mam odrobinkę tego, tej cyny. E, tu chyba byłem. Wygląda na moją robotę. Mogłem tu być? Mogłem tu być. I tymi wysepkami będę wracał. Okej. Także no taka to była wyprawa. Duże, e, duże ruiny okazały się zupełnie e, nieciekawe. Znaczy w sensie z wyglądu nawet ciekawe, ale niestety dla mnie nic w nich nie było. Natomiast małe ruiny, z, które znalazłem przypadkowo, faktycznie, chociaż to, że znalazła się tam jakaś ruda. Mm. Więc teraz pora na dramatyczny powrót do domu. Och, pływania mnie trochę czeka. Myślę, że nie będę nagrywał już do samego powrotu, tylko zaraz, zaraz zakończę. A to, czy przetrwałem, czy dotarłem, to już będzie w następnym filmie. I na pewno też w następnym filmie zajmę się zakładaniem farmy. Chyba że, chyba że coś mi w tym przeszkodzi i wówczas będzie film troszeczkę o czym innym. Ale plan jest taki, żeby to była farma. O, czy to jest to miejsce, co mam zaznaczone? Tak, to jest to miejsce, które mam zaznaczone. Czyli tu jeszcze nie kopałem, na razie nie kopię. Miedzi aż tak nie potrzebuję. Um, Muszelka. Seashell. Okej, to ja się żegnam. A, jeszcze zajrzę, co tam może być. A, chyba woda tylko. Myślałem, że coś... Ja się żegnam e, i widzimy się w kolejnym odcinku. Także teraz już zostaję sam w ciemnościach. Trochę się boję, ale, ale mam nadzieję, że do domu dotrę. Ojej, krzaczory. Ciemne krzaki. Dobra, do następnego odcinka. Cześć.